Siemano, z tej strony Łapa. Przedstawię Wam dzisiaj Low Impact Training na rozgrzewkę, na rozpoczęcie dnia, na rozgrzewkę również przed treningiem. Pierwszy podstawowy ruch zaczynamy od okrążeń. Robimy 10 okrążeń w jedną stronę. Czujemy tutaj mocno, jak się otwiera klata, barki. Robimy 10 okrążeń. Na 10. zmieniamy kierunek, dobra? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wykonujemy 10 ruchów, czy tam ile uważacie dla siebie, żeby było w miarę spoko. I przy każdym ruchu staram się otwierać te okręgi, robić jak najszersze, dobra? Następnym ruchem, który się nauczymy, to jest takie zgięcia barków, tylko tutaj chcemy, żeby tu linia była otwarta, nie otwieramy się za mocno z żeber, dobra, czyli tu spięcie i ruch wygląda w ten sposób. Raz, dwa, raz, dwa. Stawiamy sobie timer na minutkę, dwie i ciśniemy sobie takie ćwiczenie. O, może od boku pokażę. Raz, tu robimy takiego hinge'a, plecy prosto, tu się tak łamiemy i z powrotem. Raz, dwa i robimy to płynnie, dobra? Raz, dwa. Czyli z ruchem, gdy pałczany idą do dołu, my się pochylamy, dobra? Raz, dwa, raz, dwa. Dobra, robimy to minutę, dwie. Następne ćwiczenie, które zrobimy, to jest to samo, tylko już z rotacją tutaj. Czyli raz, dwa i tu wykonujemy taką rotację, dobra? Raz, dwa. Może na początku, żeby się jej nauczyć, pałczany trzymamy w ten sposób i rotujemy, dobra? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli puszczamy pałczan w ten sposób i łapiemy go z powrotem. Puszczamy i z powrotem. To jest taki ruch nadgarstkiem, dobra? Raz, dwa. Raz, dwa. Dobra? Zatrzymujemy się, żeby sobie ten ruch wyćwiczyć. Jak już mamy, to mówię znowu 2 minuty. Hinge, rotacja. Raz, rotacja. Dobra? Następnego ćwiczenia będziemy potrzebować tylko jednego pałczana. Na początek otwieramy sobie tutaj linię klatki, czyli gdy pałczan idzie do góry, rotujemy bark do zewnątrz, dobra? Do zewnętrznej rotacji. Czyli raz, dwa, raz, dwa. Tu można sobie łapać, popychać i tu hamujemy. Tu hamujemy, tu wypychamy. Raz, dwa, raz, dwa. I już sobie tutaj pracujemy, taki ruch z nogi na nogę, zobaczcie, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I czujemy, jak tu fajnie się ta powięź cała otwiera, dobra? Na lewą rękę to samo. Raz, dwa, raz, Dwa. Raz, dwa. Raz. Dobra, jak mamy to, następny ruch będzie wyglądał w ten sposób, że otwieramy tej rotacji i przeciągamy pałkę wzdłuż głowy. Raz i dwa. Raz. I robimy taki ruch, jakbyśmy chcieli uderzać, dobra? I przeciągamy. Jeszcze raz, prostujemy, wykręcamy, przeciągamy. Wykręcamy, przesuwamy i jedziemy, dobra? To samo druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, jak mamy to, następne ćwiczenie, które wykonamy, będziemy wykorzystywać dwie pałki, dobra? Jest to ruch za plecami, uginania takiego, dobra? Barki zostają w miejscu, uginamy tylko łokcie, dobra? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Raz, dwa. Następnym ćwiczeniem będzie ćwiczenie krucyfiks. Zaczynamy sobie tutaj, trzymamy 10 sekund, stabilizujemy brzuch i wykręcamy się, otwieramy i trzymamy, dobra? I raz, i dwa, dobra? Robimy tak minuta, 2 minuty, jak wam tam starczy siły, dobra? Krucyfiks, trzymamy tu mocno, obserwujemy, które mięśnie się napinają i wracamy, dobra? Raz i dwa. I raz i dwa, ok? Następne ćwiczenie, które zrobimy, będzie wyglądało tak. Będziemy pracować na dwóch stronach ciała, czyli zaczynamy lewa noga i prawa ręka, dobra? Ruch wygląda w ten sposób. Raz, dwa. Czyli obkręcamy się napięcie w ten sposób i unosimy łokieć do góry. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Dobra? Jeszcze z takich ruchów już trochę skillowych, ale jeszcze dosyć prostych do wykonania. Zaczniemy sobie od takich tutaj wymachów znowu. Przechodzimy na tą nogę, przechodzimy na tą nogę. Raz Dwa. Raz, dwa. I coraz wyżej puszczamy rękę, dobra? Raz i dwa. I znowu zobacz, jesteśmy na tej nodze, jesteśmy na tej nodze, dobra? Tu trochę samolot, ale na szybko to nagram. I znowu przechodzimy sobie jedna, druga, łapiemy i skręcamy się. Góra, gdy jesteśmy na górze, robimy taki ruch za głową i w tym momencie skręcamy się w tą stronę. Raz, dwa. Raz, dwa. Takie uderzenie. Przyspieszamy, zwalniamy. Przyspieszamy, zwalniamy. Druga ręka to samo. Raz, dwa. Dobra? No, czyli tutaj mieliście takie low impact training, możecie sobie to złączyć, 10-15 minut zacząć dzień. A teraz następne wideo to już będą skillowe. Zaczniemy od pół heart shape'a, czyli pół serca. Zaczynamy z palczanem od góry. Kręcimy w dół, wginamy łokieć, puszczamy pałkę na biceps, otwieramy klatkę, dobra? Nie skręcamy się tu, tylko ruchem barku otwieramy klatkę i otwieramy wzdłuż. Pałczana kierujemy w tą stronę i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery. Ruch płynnie wygląda w ten sposób. Raz, dwa, trzy. Ale my zaczynamy cały czas od tego, dobra? 20-30 powtórzeń, patternujemy ruch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, okej.